Dzień dobry, nazywam się Łukasz Prochnij, jestem ambasadorem Amerykańskiego Towarzystwa Psychologicznego w Polsce. Dzisiaj go, goszczę na konferencji naukowej dotyczącej sztucznej inteligencji, gdzie mamy okazję przedstawić temat dotyczący personalizacji czy relacji w relacjach z sztuczną inteligencją. Na to pytanie warto znaleźć odpowiedź, ponieważ w dzisiejszym, w dzisiejszych czasach, gdzie ta komunikacja jest tak rozległa, jeżeli chodzi o A I, czy w zakresie korzystania z czata G P T, czy różnych urządzeń codziennego mm, użytku, czy w kuchni, czy w ogrodzie, ten temat jest ważny, żeby nauczyć się w odpowiedni sposób komunikować, a co za tym idzie, przede wszystkim umieć zbudować sobie zdrową relację i zaufanie, jeżeli chodzi o sztuczną inteligencję. Dzisiejsza konferencja pozwala mi przede wszystkim skonfrontować moją wiedzę teoretyczną z praktycznymi doświadczeniami osób, które dzisiaj mogę wysłuchać i opowiadają o swoich badaniach dotyczących sztucznej inteligencji, które mają realny wpływ na to, jak będzie wyglądać świat w przyszłości. Dziękuję bardzo i zapraszam Państwa do obejrzenia całego nagrania.